Dzień dobry, witajcie. I zaczynamy nową serię, która będzie dodatkowa na kanale. To jest seria Final Fantasy. Jak widzicie, jeszcze był Squaresoft, nie Square Enix. RPG z 96, na przełomie 96-97 roku. Mam do niego bardzo duży sentyment. Od razu wam mówię, że to będzie seria dodatkowa. Na kanale będą prawdopodobnie umieszczane, taki jest plan, 2-3 odcinki na tydzień. No nie wiem, czy to będzie no nie wiem w jakie dni, zależy, wszystko zależy od pracy. Ale ogólnie chodzi mi o to, żeby jednego dnia umieścić dwa odcinki, no. Zaczniemy sobie nową grę. No, co mi? Podeusz nie działa? Halo? Halo? Ja nie chcę kontynuacji. Co jest? Kurde. Nie no jest, tutaj jest wszystko. Co mi, pad nie działa? Kurde. Ej. No kurde. No to chyba sobie nagrałem. Czekajcie. A tutaj? Też nic. Nie no dobrze, no to zrzut ekranu jest. Tylko co jest? Aha. A dlaczego to mi nie chce zejść na nową grę? Halo? Nie działa mi pad. Ej. O, działa mi, super, no bo działa na kierownicy. Ekstra. <clears throat> Znaczy to poczekajcie chwilę. To jest taki mały mix zrobimy. Nie to. Zrobimy sobie.
Kurde. Nie wiem, no nie wiem co jest. Dobra. <clears throat> Zaczynamy nową grę. No, żeby było zabawniej, gram na kierownicy. Nie wiem, o co chodzi. To jak mówię, no to jest RPG, klasyka, Final Fantasy. Piękna gierka. Jak na lata 90. to jest super. No właśnie, to był wstęp taki krótki. No i teraz mamy nasze piękne cutscenki. W późniejszym etapie gry te cutscenki, które były na początku, ta łódka, to wszystko nam, że tak powiem, da do zrozumienia. No i oczywiście, co jest podstawą w każdym finalu, Excalibur. No, tu akurat jest teraz statek, ale Excalibury już mieliśmy. To jak mówię, no jednak chcę nagrać tą serię, jest wiele osób, które chciałyby to obejrzeć. No i zaczynamy naszą zabawę. Teraz patrzcie, jaki przeskok z cutscenki do gry rzeczywistej. Tak, te pikselki. Zaraz poczekajcie, zobaczę, czy mi pad działa. No nie. Nie wiem, o co tu chodzi. Nie, mam kierownicę, czy mam kierownicę odłączyć? No wiem, okej, dobra. Okej. Dobra, no zobaczcie te piksele. <laughs> To jest kosmos, po prostu kosmos. O, coś tu było.
O. Potka. Proszę bardzo, Prima Vista. Teatralny statek, klasa luksusowy statek pasażerski, tam teatralny, no mogę tak powiedzieć, dobra. No nieważne, nie wnikajmy w to. <clears throat> Tutaj chyba jeszcze coś było, czy mi się wydaje. Dobra, zapalamy tą świeczkę. Tak jest. I teraz będzie walka. Tak jest. Okej. Zidane. Widzicie? Ładnie mamy opisane. Ile ma lat. Dominująca ręka prawa. Płeć mężczyzna. Człowiek z ogonem. Rasa. No. Okej. Dzień dobry. To cała ekipka. Hej Zidane. Spóźniłeś się. Przepraszam, gdzie jest szef? Nie słyszę cię. Czy nie słyszy cię? No i mamy pierwszą walkę. No trochę na kierownicy to będzie ciężko mi <clears throat> przepraszam, <clears throat> sterować. Ale dobra. Tak, no tu mamy wprowadzenie, co mamy robić i tak dalej. Dobra, dwie rzeczy mamy. O! No. Kurczę.
Dobra, walimy go w łeb. Może trzeba go zmiękczyć. Jest, dobra, Mage Master, okej. I teraz atak. Trzy rzeczy, przeważnie są trzy rzeczy z bossa. I Cina przeżył. Co jest najciekawsze. Tak, super. No i tu mamy szefa, no. Szef gangu. Hej, głupcy. No, wyglądasz, jakbyś był coraz lepszy. Wahaha. Okej, przygotujmy się. Znaczy... Bla. Dobra, tłumaczyć to ja może tego nie będę, co? No ogólnie mamy się spotkać i przygotować do czegoś. Taki jest plan. Tantalus, taka niesławna grupa bandytów, udaje się do Królestwa Aleksandrii. Nasza misja to porwać następczynię tronu, księżniczkę Garnet. Mówię, nie będę tego tłumaczył, bo to no naprawdę. Uwierzcie mi, że 25 lat temu siedziałem przy tym ze słownikiem i tłumaczyłem każdy tekst.
No czyli tu mamy dwie opcje dialogowe, tak? No bo się pyta się szef, co mamy zrobić, tak? No wiadomo, że chodzi o porwanie księżniczki Garnet, a nie królowej Brahne, ale też podobno jest tam jakiś achievement, czy coś takiego, czy on się wkurzy bardzo, jak będziemy w kółko mówić, że królową Brachnę, no. Nie wiem, nie próbowałem, nie testowałem, dlatego no przechodzę do fabuły. No i teraz nas przenosi. Cały czas mamy wstęp do gry. No teraz, moi drodzy, sobie <clears throat> wy sobie obejrzyjcie to chwilę. A ja za momencik jestem. O, właśnie, mamy Excalibura. Tak, zobaczcie, Excalibur to jest... Wystaje z miasta, tak? Tak jakby na podstawie Excalibura zostało miasto zbudowane. Oczywiście w Final Fantasy w większości, bo chyba w 15 już tego zaniechali. W 14 bodajże w trybie w tej grze online MMO był jeszcze Excalibur w literce T. Ogólnie to zawsze była legendarna broń w Final Fantasy. Zobaczcie te piksele. Nie no, początek jest smutny. Naprawdę, no rzucają się w oczy. No niestety. No nie wiem, dlaczego nie jest kompatybilny pad. Dlaczego mi to każe chodzić na... Nie wiem, jeszcze zobaczę. No ale mam włączonego pada, kurde. Dobra, no spróbujmy. Nie no, w ogóle mi pad nie działa. Nie wiem, o co kaman. No dobra, idziemy. Wow. A, pani Tkaczka, dzień dobry. Ja, i się przewróci. To jest nasz kolejny członek drużyny.
O, coś tu mamy. 9 złotych. Tu, tu, tu. Potka. No ciężko się chodzi, naprawdę. O, karta, fanga. Tu, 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 tu. Dobra, schodzimy. Okej. Idziemy, idziemy. Tun, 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 tun. Zobaczcie dalej, jakie są pikselki. Tum, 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 tum. O! Jest coś tutaj. O nie, to jest opcja dialogowa. O, tutaj coś mamy. Pyk. Karta zombie. Kolego, pogadamy. Ara. Dobra, tu jeszcze chyba jest jedna karta. Albo i nie. Oj, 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 się zbagowało to. Tutaj mamy statuę. Okej. O, tutaj karta Lizarda. Tutaj Sahagina. Okej, jeszcze chyba tutaj jedna z tyłu będzie. Tylko nie jestem pewien. O, chyba tu. A nie, potka, okej. Dobra, to możemy lecieć. Potka. O. Chłopiec z ogonem. Dobra. I jak widzicie, mamy dwie opcje, tak? Tutaj pokazane. Jedna to akceptujemy krzyżykiem, druga kwadratem. To jest gra właśnie w te karty. Ale to z kartami to wszystko się wyjaśni z czasem. O, no, no, no. O, bier. Potka. Dziękuję. Tutaj chyba jest sklep. Ojejku, ale tych pikseli tu jest. Dobra, idziemy.
Tak. Postaci są poprawione, to widać, no ale tło chyba jednak jest z lat 90. Wiem, że na pewno po tej stronie jest karta jakaś. O. O, tutaj jest złoto, ale tu jeszcze karta jest. Chyba za hipciem. Tak jest. Hipcio. Tak jak mówię, no wrzucam wam to, żeby zobaczyć, jaki będzie wasz odzew. Czy wam się spodoba ewentualnie taka dodatkowa seria. To sobie pozbieramy. Potka. Elegancko. Tutaj też mamy cosik. O. Kartoflana, super. I tutaj na piętrze mamy złoto. Tak jest. Dobra. Zagadajmy jeszcze z tym typem. Czerwony mak. Okej. A ty, kolego? Dobra, nara. Tak jak mówię, no ja tutaj teraz zrobię taki króciutki, króciutki, nie wiem, 15-minutowy, można powiedzieć taki wprowadzający. W ogóle wam pokażę, jak wygląda menu. Tak jest. Mamy tutaj na przykład ekwipunek, który właśnie tutaj to jest fajnie zrobione było. Fajnie zrobione było, że umiejętności mieliśmy z przedmiotami. To nie było na zasadzie... Kurde, no właśnie to jest sterowanie na kierownicy. Muszę coś z tym zrobić. Przygotować się do następnych odcinków. Tutaj nie mamy nic. No i tu nasze itemki. Proszę bardzo. No i mamy miecz Masera dla Zidana. Pierścień dla Zidana.
No i śmigamy. Czy mówię, no z wszystkich znajdziek nie pamiętam, nawet nie chcę pamiętać, chyba tutaj jest gdzieś jedna. Chyba mi się wydawało. Chyba mi się wydawało. No tutaj sobie możemy przejść przez sklep. I tutaj chyba też coś jest, jak się nie mylę. Może się mylę? O! Nie mylę się. Dobra. Nie, tam z nimi nie będę gadał. Dobra, wychodzimy. No i tak, teoretycznie mamy pójść tu, a praktycznie można sobie jeszcze pochodzić, pozbierać różne ciekawe rzeczy, można sobie poskakać na skakance. O. No, jak widzicie. Kierownica ma opóźnienie duże. Dobra. I tak mówię, to można sobie wejść tutaj do domu, tam nic nie ma. Tutaj chyba też nic nie ma. Z tego co A, coś jest jednak. O. No, Phoenix Pinion, super. Dobra, tu nie ma po co iść. Tutaj są zbroje chyba. Ogólnie to nie ma po co iść i tak dalej. Teraz tak, tutaj sobie zakończymy ten odcinek. To jest taki króciutki wstępik. Czy będziecie akceptować? I napiszcie w komentarzach, czy chcecie taką serię, czy nie, tak dorywczo. Bo ogólnie mam zamiar dwie inne serie prowadzić, a ta by była dodatkowa, bo zauważyłem, że jednak jest zainteresowanie trochę kanałem i chciałbym to rozwinąć troszeczkę. Oczywiście w granicach zdrowego rozsądku, no jeżeli czas pozwoli i tak dalej. No i tak jak mówię zawsze, no dajcie łapkę, jeżeli się podobało. No w sumie nie miało co wam się podobać. Dajcie łapkę, subskrypcje i komentarze jak zawsze mile widziane. No i zapraszam was do oglądania, no. Kanał się powolutku rozwija. Zapraszam, zachęcam. Na razie, hej.